Siemanko widzowie, z tej strony Borys. Jak widzicie, dzisiaj tu jest Manitou. I tak taka trochę niższa przyczepa od Joskina, który stoi tam. I dzisiaj jeszcze przed odcinkiem zbudowałem taki mały sklepik i w nim będzie taki kosz i widły. I pojadę, podczepię do Manitou przyczepę i kupię widły, a co będzie dalej, zobaczycie w filmie. A teraz możemy już zaczynać. Na początku podczepię Manitou do przyczepy. A teraz możemy jechać do sklepu. Widzimy się, jak już w nim będę. Zajechałem już pod sklep. Tu jest nasz sklep. A teraz jedziemy Manitou, kupimy widły i ten właśnie kosz, co tam stoi. Na początku wjadę Manitou, żeby zabrać widły, a później jeszcze podczepię sobie kosz. Wezmę te widły, żebyście widzieli, jak zakładam. Patrzcie, tu są takie dwa bolce i je trzeba wsadzić w to. A później tu są takie miejsca na dziurki. No i je tutaj naczepiam na to i mam założone widły. Mogę nimi tu sobie manewrować, tym je dawać do przodu. No ale dobra. Teraz wjeżdżamy po ten kosz. Teraz załaduję to. Te widły do końca nie pasują na ten kosz, chyba żeby było trzeba jakoś tu pokombinować. Ale ja po prostu postawię i wycofam. Albo spróbuję to założyć. O, udało się. Teraz podczepię przyczepę do ładowarki i pojedziemy tutaj w miejsce, żeby zabrać kamyczki. Podczepiamy i jedziemy. To jest akurat tutaj bardzo blisko, no bo jak widzicie, tutaj wszędzie są kamyczki. Więc to pojadę w takie fajne miejsce tutaj.
I tutaj załaduję, odczepiamy teraz, bo po coś nam ta przyczepa jest. Zobaczycie teraz po co. Załadujemy parę kamyczków. Zawieziemy je te kamyczki też pod zwierzęta, pod farmę, którą robiliśmy też no już całkiem dawno na odcinku. Też już z Manitou. A później ja już zrobię z tymi kamyczkami, co będzie trzeba, już poza filmikiem. Dobra, myślę, że tyle wystarczy, bo to tam zwierzętom rozdamy, żeby one po prostu tam miały tak ładniej. A teraz przyczepę postawię tak i otwieramy burtę. Ta burta już jest zepsuta, więc ona trochę odpada. No ale to... Albo odczepię po prostu drugą. Się powyłamywała. To nie ma znaczenia, która. Wszystkie się odczepiają. I teraz wezmę kosz, nawrócę i teraz podnosimy. Teraz już mamy na wystarczającej wysokości i ładujemy kosz na to i odjeżdżamy. Zamykamy burtę i jedziemy zawieźć to na farmę. I jedziemy teraz na farmę. Widzimy się, jak już na niej będę. Dobra widzowie, jesteśmy już pod farmą. Odpinamy przyczepę. Otwieramy burtę. O, dobra, już jak ona tak odpada, to już zabiorę ją. A teraz położymy ten kosz tu i damy te kamyczki. O kurczę, upadło nam. Muszę pozbierać.
No i dobra. Jak kosz już leży z kamyczkami. Teraz damy w różnych miejscach tu. Jeszcze będę musiał na następnym odcinku już to zrobię, zmienić trawę zwierzątkom, bo już cała żółta się zrobiła. A na tamtym odcinku jak dawaliśmy, to jeszcze była zieloniutka. Akurat wiem, gdzie jest dużo trawy. Tu jeszcze wczepię. A te kamyczki tu będą sobie stały jakby na zapas. No i dobra, no to do zobaczenia, do następnego filmiku, pa! O, jeszcze zapomniałem, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać lajka, łapeczkę w górę. Do zobaczenia, pa!